Siemanko, ja dojechałem na styk, o dziewiętnastej trzydzieści mam odjazd, jest dwadzieścia po. Yy, ostatni autobus mam do Ha Giang. Także kurczę, wszystko się układa planowo. No a przede mną teraz cała noc podróży. Właśnie zdjęliśmy buciki. Idziemy właśnie do swojego roomu. Ja chyba sobie wezmę górne łóżko. Trasa trwa całą noc. Proszę bardzo, wygodnie, pięknie. Ja tu jestem pod naprawdę dużym wrażeniem. U nas już dwudziesta druga, jesteśmy w jednej trzeciej trasy do Ha Giang. Przerwa na papieroska, toaletę. A tak wygląda z zewnątrz nasz sypialnio-bus. Dobra, dojechałem do Ha Giang. Taki mam pokoik. I jutro lecimy w tripa. What time, what time we wake up?
Uh, wake up at eight.
Eight o'clock?
Yeah.
Okay.
Eight in the morning.
Okay, my friend. Wstajemy o ósmej rano i lecimy na wyprawę. Dobranoc, bo ja nic nie spałem. Siemanko mordeczki, my już ekipką lecimy w góry do Ha Giang. Pomimo trzech i pół godziny snu jestem troszeczkę zmęczony, ale naładowany pozytywną energią. Pozdrawiam, oglądajcie. Siemanko mordeczki, my właśnie zrobiliśmy przystaneczek. Nazywa to się homestay. Mieszkamy u prawdziwych Wietnamczyków w takim miejscu. Zobaczcie. Najważniejsze jest to, że się odnalazł mój paszport. Tak szybko się pakowałem po trzech, czterech godzinach snu. Dzisiaj też spałem tylko trzy i pół godziny i o ósmej mnie już obudzili, bo dotarłem o czwartej rano dopiero tym sześciogodzinnym autobusem. Tak szybko się pakowałem w Hanoi, że kurczę, z szuflady zapomniałem telefonu i paszportu, e, z wizami, czyli najważniejszymi rzeczami do poruszania się Po prostu tak mi głowa parowała, ale co? Na szczęście się odnalazło wszystko. Dodzwoniłem się, znalazłem Wietnam, Wietnamca, który rozmawia po angielsku, no i po prostu zadzwonił tam do nich, bo oni w ogóle nie gadali po angielsku. Znaleźli, wysłali mi zdjęcie, czeka na mnie, będę tam za sześć dni, tak czy siak, bo lecę do Kambodży z Hanoi właśnie. Tylko wam pokażę, jak się prezentuje właśnie pokoik. Opa. Nie wiem nawet, czy tu jest światełko. Mm, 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 mm. Tu nic nie widzę. Nie, no chyba nie ma, bo... A jest, kurczę. Dobra. O. Po prostu materacyk, baldachimek, cieplutko, piękny widok. Tutaj jeszcze Wietnamczycy pracują, pewnie stawiają następny homestay. E, no z tego żyją, z tego zarabiają. Ja uwielbiam takie klimaty. My, mordeczki, płyniemy bambusową łodzią w podróż po rzece w Ha Giang. My już zbliżamy się powolutku do jaskini.
Welcome to Mèo Vạc.
Mordeczki, tak wyglądamy po drugim dniu. Cali umorusani w maseczkach. Tu robią te pętle cały czas. Powiem wam, że dzisiaj jest ciężki dzień. Wczoraj zrobiliśmy dziewięćdziesiąt kilometrów, ale fajną trasą. Dzisiaj mamy więcej, sto dwadzieścia. Trudną, kurczę, w ogóle nie ubita, a jak jest kawałek, no to zobaczcie, dopiero robią. Jutro mamy sto pięćdziesiąt, ale e, za to będzie ubity asfalt, także kurczę, tyle dobrego, bo tak mnie dupsko napierdala, że nie pytajcie. A tam daleko mamy chińską granicę. Tutaj się suszą e, grzyby, ale nie są one jadalne, tylko one są do robienia alkoholu. Alkoholu. Do happy water. Siemanko mordeczki, jesteśmy właśnie na skałach, które się nazywają Moon. I trzeba przyznać, że naprawdę sceneria jak z księżyca. Niesamowite. Nie przeżyłem nic lepszego w życiu.
Jesteśmy na ostatnim lunchu, trzeci dzień przygody naszej motorowej. I co? Powiem wam, że to był na razie moje najlepsze trzy dni. Cała przygoda kosztowała sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Nie martwicie się o spanie, o jedzenie, o paliwo, o motory, o nic dosłownie. Myślę, że to jest rozsądna cena. Ja dziś pakuję się o dziewiętnastej trzydzieści w nocny autobus i lecę prosto do, na Zatokę Halong. Tam, kurczę, wziąłem już sobie fajniejszy dwudniowy rejs. Zapłaciłem dwieście pięćdziesiąt dolarów. Mm, moja przyjaciółka, kurczę, że tak to nazwę, no tak naprawdę się zachowuje jak przyjaciółka z biura podróży. Wzięła właśnie, brała mój paszport z hotelu tam, gdzie mieszkałem i wysłała kierowcę motorem, żeby, kurczę, poleciał motorem czy samochodem, nie wiem, ale tu wszyscy motorami, żeby zawiózł mój paszport na właśnie, kurczę, rejs, ponieważ na statku potrzeba, tak jak w hotelu, odbicie się, kurczę, paszportem, tutaj nie honorują dowodu. Także wszystko leci zgodnie z planem. Wszystko pogubiłem, ale wszystko odzyskałem, także yy, cieszę się bardzo. I co? I do zobaczenia nad zatoką. Wszystkiego dobrego. Kurczę, jeszcze na pożegnanie zaproszono mnie na kolacyjkę. Zobaczcie. Coś niesamowitego. Friend make me fuck one <laughs> for it. And we eat. <laughs> You are so cute. Jestem w busiku i lecimy nad zatokę po kolejne wspomnienia. Do zobaczenia jutro.